Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja mam na imię Michał. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać z Tobą o czym jest wizerunek, czym jest ubranie i w jaki sposób możecie wypozycjonować i wpłynąć na to, że zaczną się dziać fantastyczne rzeczy. Zainteresowałem Cię tym tematem? Brzmi trochę tak tricky. Zostań ze mną, posłuchaj, co mam do powiedzenia, a może przekonam Cię do tego, że warto jest jednak zainwestować w siebie, w swój wizerunek, w dobry wygląd i warto to robić na co dzień. Zapraszam. Tak jak na starcie wspomniałem, zajmujemy się dzisiaj dywagacją na temat tego, dlaczego warto dobrze wyglądać. Jestem po evencie, który odbył się w niedzielę i mam takie pewne przemyślenia. Będąc na tym evencie, no, wyraźnie się odróżniałem jakby swoim strojem i to nie chodzi o to, że miałem czerwony nos, zielone włosy i żonglowałem pomarańczami, tylko byłem po prostu dobrze ubrany. Event odbywał się na świeżym powietrzu. Była fantastyczna pogoda, sprzyjała temu, żeby takie spotkanie się mogło odbyć i ono się odbyło. Było super. Natomiast to, co dało mi do myślenia, oczywiście ubieranie się na takie spotkanie w dość taki formalny, biznesowy sposób trochę nie ma sensu, bo jednak jest to spotkanie luźne, tam był koncert jazzowy, tam była licytacja charytatywna, tam pełno rzeczy się działo, jakichś takich około biznesowych, to znaczy byli zaproszeni przedsiębiorcy, natomiast to nie było takie konkretne spotkanie jakieś tam biznesowe, gdzie trzeba założyć ten korporacyjny mundurek, czyli granatowy bądź szary garnitur, białą koszulę, tudzież jakąś błękitną. Generalnie nie trzeba było być ubranym biznesowo, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Trzeba było się odnaleźć w tej formule. Na zaproszeniu nie było wskazania, na tym się nie skupiajmy. Skupmy się na tym, że nie było tej formuły, więc wydaje mi się, że strój należało oprzeć o coś pod tytułem smart casual lub business casual. W zależności od tego, jak gdzieś tam się chciałeś wypozycjonować. Ja uwielbiam strój smart casualowy, więc poszedłem w tą stronę, czyli chinosy, czyli marynarka. Marynarka sportowa, uszyta na miękko, żeby się czuć wygodnie, komfortowo, jednak był to event na świeżym powietrzu. Zupełnie, prawda, ten granatowy garnitur nie pasuje. Więc zestaw klubowy, fajne wyjście, szare spodnie, do tego granatowa marynarka, czyli business casual lub smart casual, czyli na przykład jeansy lub chinosy, trochę bardziej eleganckie spodnie od jeansowych, plus marynarka sportowa, czyli marynarka jakiś tak, na przykład kraciasta marynarka, uszyta na miękko, nie krępująca ruchów. Chociaż generalnie rzecz biorąc, każde ubranie uszyte na miarę nie krępuje ruchu, bo jest to ubranie uszyte na Twoją miarę, spełniające pewne wymagania i oczekiwania, jakie mu stawiasz, więc ono, jak widać, Nie krępuje ruchów, po prostu, bo jest dobrej jakości. Nieważne, nie o tym dzisiaj rozmawiamy. O czym rozmawiamy? O tym, że nie znając prawie nikogo na tym evencie, byłem w stanie nawiązać porozumienie z 10 osobami i to były osoby, które do mnie podeszły. Na zasadzie: świetnie wyglądasz, bardzo mi się to podoba, czym ty się w ogóle zajmujesz, kolego? No, tym i tym, szyję na miarę doradzam, możesz wyglądać tak samo jak ja. Wymieniliśmy się wizytówkami i już może coś z tego będzie, może nie. Natomiast to, co było fantastyczne, to to, że ci ludzie podeszli do mnie, nie ja do nich. To nie ja chodziłem i zbawiałem świat dzwonkiem, mówiąc, wyglądasz beznadziejnie, a 9 na 10 tam <laughs> wyglądało beznadziejnie. No, dobra, przesadzam, 8 na 10, 7, 7, wybaczcie, żeby nie było, że ja jestem taki ochach. 7 na 10 wyglądało beznadziejnie. Tych dwóch były rzeczy jakieś tam niedociągnięcia i oczywiście było kilku ludzi, którzy wyglądali fantastycznie, którym sam chętnie bym przybił piątkę. Bardziej to, co mnie zastanowiło, chodzi o ludzki umysł i o to, dlaczego większość z tych ludzi nie czuje potrzeby, bo do mnie podchodzono, pytano, czym się zajmuje, a przecież każdy przedsiębiorca, jeżeli jakikolwiek przedsiębiorca mnie ogląda, każdy przedsiębiorca uwielbia taką sytuację, gdzie to nareszcie nie on musi się reklamować, afiszować, ludzie, ludzie, robię to i to, ludzie, tylko do niego podchodzą, proszą i pytają o wizytówkę, proszą i pytają o to, żeby zdradzić, co ty, gościu, robisz, że tak wyglądasz. Może to była motywacja, co ja muszę robić, albo jaki biznes prowadzisz, który cię doprowadził do takiego wyglądu. To może być jedne, czyli ludzie pytają, bo jakby widzą sukces, widzą, że ktoś odniósł sukces, umie się ubrać, lubi się ubrać, dobrze wygląda, więc automatycznie wysyła w świat sygnał, że jednak jest człowiekiem sukcesu, mniej lub bardziej oczywiście. To jest to, o czym ja zawsze powtarzam. Dobry strój, dobry wygląd, wizerunek spójny pomoże, a jeżeli nie pomoże, to niech on nie przeszkadza. Czemu ci ludzie nie chcą, czy nie czują potrzeby? Oczywiście trafiam, ja często jestem człowiekiem, który po prostu pyta, więc jakby pytając, zwykle ludzie uciekają w jakieś takie wymówki na zasadzie, a Zuckerberg nie nosi, on w t-shircie chodzi. Mówię, świetnie, świetnie. Jak będziesz miliardową, biliardową prowadził spółkę, to też sobie będziesz chodził w t-shircie. Też sobie będziesz chodził w t-shircie. Zobaczcie, jak się prezes Facebooka tłumaczy przed, zdaje się, Senatem Stanów Zjednoczonych. Nie w t-shircie. Ubrał garnitur. To jak leżał, jak wyglądał, jaki miał kolor, to jest nieważne. Czuł, że musi. Jeden z bogatszych ludzi świata. Czuł, że musi. A ty?
Ty nie musisz, ty możesz w t-shircie sobie latać, ale nie oczekuj, że cokolwiek osiągniesz. Raczej wątpię. Raczej wątpię. Zwróć uwagę na drugą rzecz. Na to, że strój, jeżeli nie pomaga, to też ma nie przeszkadzać. A teraz zobacz, wyglądasz średnio, masz fantastyczny produkt, fantastyczną prezentację, masz dużo rzeczy ciekawych do opowiedzenia. Zobacz, jak ty o wiele więcej musisz powiedzieć, zrobić i udowodnić swojej publiczności, żeby ci zaufali w stosunku do gościa, który wygląda jak milion dolarów. Ludzie chcą wiedzieć, co on robi, bo prawdopodobnie naśladując, kopiując, są w stanie osiągnąć to, co gdzieś tam on osiągnął. Ale okej, nie brnijmy jakby w tą filozofię, czy mindset, który powinien stać za przedsiębiorcą. Bardziej się chciałem zastanowić tutaj w tym nagraniu nad tym, dlaczego ten polski przedsiębiorca to jest nadal poliestrowy garnitur, to jest nadal niedopięty guzik w koszuli, jak jest zawiązany krawat. Jak widzicie tutaj w tych przebitkach, no może za dużo nie widzicie, ja też nie miałem śmiałości, nie chciałem filmować ludzi. Gdzieś tam wiem, że ten jakby wizerunek, jeżeli jest impreza masowa, powyżej iluś tam 20 osób czy iluś, no to już jakby nie trzeba zgody. No ale jakby szanując prywatność, to sam bym nie chciał być jakoś tam nagrywany, przesadnie pokazywany. Natomiast jak możecie dostrzec, różnie byli ludzie ubrani. Ja jadąc na imprezę, gdzie wiem, że będą przedsiębiorcy, gdzie można ewentualnie kogoś poznać ciekawego, raczej chcę wysłać sygnał, tak wyglądam, jeżeli Cię to interesuje, jak wyglądam, podejdź do mnie i po prostu zapytaj, odezwij się, daj znać. Jeżeli ja podchodzę do kogoś, to zupełnie też inaczej ze mną ludzie rozmawiają, kiedy widzą dobrze wyglądającego, dobrze ubranego faceta, a nie jakiegoś tam siuśmajtka w t-shircie i jakieś przesadne tłumaczenia. A wiesz, normalnie to ja tam jestem na takim, ja zarządzam firmą, zatrudniam 30 osób, nie jest to najmniejsza firma, wiesz, no tutaj się tak ubrałem, bo to tak... Jakieś 5 minut mi facet tłumaczy, dlaczego beznadziejnie wygląda, zamiast po prostu uprasować koszulę, założyć marynarkę i przyjść na event. No ludzie święci, no. Ja mam 3 minuty dla ciebie, a ty mi chcesz 5 minut opowiadać, dlaczego ty beznadziejnie wyglądasz i się tłumaczysz, że ogólnie to możemy zostać kolegami, ale no czujesz, rozumiecie? Ktoś czuje wewnętrznie, że musi się wytłumaczyć. Po co masz się tłumaczyć czegokolwiek? Ubierz się jak milion dolarów i przyłaź. Nie tłumacz się. Przed nikim się nie musisz tłumaczyć. Ci ludzie wiedzą, że źle zrobili, a nadal to robią. I to jest gdzieś tam jakaś myśl, z którą staram się uporać wewnętrznie i to jest coś, z czym chciałbym gdzieś tam, powiedzmy, walczyć, tak? Chciałbym zbawić tego polskiego przedsiębiorcę. Może nawet nie przez szycie na miarę, tylko zmiany klapków i t-shirtu na koszulę i buty chociażby jakieś, prawda, Przypominające eleganckie. Nie brnę w to, to nie jest film o butach i nie skupiamy się na szczegółach. Bardziej chodzi o całokształt, żeby jednak równać zawsze do góry i czerpać przykład z tych najlepszych, tych dobrze ubranych, z tych dobrze wyglądających, bo ubranie, jeżeli nie pomoże, to nie może Ci przeszkadzać. Z tą myślą Was zostawiam. Dzięki, do następnego. Cześć.